Siema widzowie, ja jestem Stini i szybko nagrywam. Zobaczcie. Na czacie jak ja dołączyłem do gry, to Nul akurat wyszedł. I dawno, bardzo dawno nie było Nula na serwie. Więc to musiało być coś ważnego, ja sprawdzę. No i są tabliczki. Co to w ogóle jest? Mnie nie było tyle czasu na serwie. Dobra, zanim przeczytamy te tabliczki, zostawcie łapę w górę i suba, żeby widzieć więcej takich filmów. A teraz... Cześć Stini, to ja Nul. Jak wiesz, dawno mnie nie było, no. Nula, ja cię. Nie było chyba z miesiąc. Musiałem przygotowywać mapę dla Kamela Yty. Przez ten cały czas był więziony w moim więzieniu? Nie. Nie. KAMEL_YT był więziony? Dlatego nie było go tak długo, no. Kamela Yty nie było chyba z 2 miesiące nawet. Możesz się tam dostać i uwolnić go od piekła. Minus... Są jakieś kordy. Widzowie, musimy to zrobić. Na Wigilię musimy być razem. Czajcie to razem. A nie, że Kamela Yty nie ma. Chyba będziemy musieli polecieć na te kordy. Moja elytra nie jest w za dobrym stanie. Więc sprawdzę, czy mam jakąś elytrę. Ale widocznie nie mam. Kurde. Tu jest zniszczone. No nie mam. W ogóle Nul mi dał jakieś światło. Co to jest światło? Patrzcie, ja weszłem do gry i dostałem jakieś światło. What the srak? Co to jest? A co to daje? Aha, że to tak świeci. Okej.
Musiałbym naprawić jakoś elytrę. Nie wiem, czy ja tam dolecę. Nie mam fajerwerków. To przy okazji sobie zrobię. Widzimy się, jak sobie zrobię fajerwerki. Dobra, a więc jestem i idę ten. Dobra, czyli na te kordy. Naprawiłem sobie elytrę, mam fajerwerki. Te kordy, a jesteśmy... Ojeju! Ojeju! Daleko od tych kordów. Pozwólcie, że ja sobie na biurku zapiszę, jakie to są kordy. 67 1323. Okej. Musimy w tamtą stronę na początek lecieć. Ale to będzie bardzo długo podróż. Bardzo długa. Powinny już być kordy minus 212 chyba. Co? W tą? Tak. Oj, przelecieliśmy trochę. A 1000 to jest tam. Dobra. Czyli w tamtą stronę mamy lecieć. Tak. To nie jest aż tak daleko. To Nul zrobił. Nie zrobił tego aż tak daleko. Chyba.
Tu jest 700, to jest 1300. Ja latam nad nicością, nie? Łocie. Dobra, sprawdźmy, jakie to są kordy. O, minus 212. Co takie z odgłosy słychać? Do Wardena. Co on tu naszykował? Powinno to być w tym miejscu. Zglądnijmy się dookoła. 1341, tak? 1, 12. Dobra, nie wiem. Może mamy się wkopać? Nie wiem. Nie sądziłbym, że mamy się wkopać. Bedrock? Czekaj. Z bedrock. Aha. Dobra, nie wiem. Widzowie, odkrywamy tu coraz dziwniejsze rzeczy. Takie, które przynajmniej według mnie nie powinny istnieć.
Na takiej klatce bedrock. To musi być sprawa. O kurna. Ja mam jedno serce. A jeszcze się noc zbliża. Zjem se koksa. Po to w sumie te koksy zabrałem, żeby je zjeść. W razie wypadku. Może skoro to jest bedrock, to wejście musi być gdzieś w tej okolicy. To? To może to jest to wejście. O! Tak! To jest chyba to. Prawie te kordy. To musi być chyba to. Tam jest woda. Nie wiesz co, ja się boję tam schodzić. Dobra, mam totem. To let's go. O, to jest blisko. Ja tu mam z kimś. Czekaj, bo ja chyba tu miałem z kimś przyjść. Dobra, przejdę ten parkour. Czemu? A no tak, tam jest płytka. Czekaj, muszę coś rzucić na tą płytkę. Tam jest wardeny cały czas słychać. Kurde. Nie stoi na tym. Tak. To tak działa. Tu musi chyba stać ktoś. Coś się otworzyło. Dobra, ja przejdę po prostu tędy. Ja chyba tu miałem z kimś przyjść, a tam słyszę wardeny. Się tak boję. Nie. Kurde! Nie, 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 no, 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 no. Chwila, chwila. Chwila, chwila. Czemu tu jest tak ciemno?
Co to? Co to są za zbroje? Chyba muszę szybko założyć tą zbroję. Dobra, ja zakładam nasz... O, no piernicze, jak ja się boję. Dobra. Mam totemy. Chyba tu... O, ja pierniczę. Widzowie, muszę walczyć. A! Kurde. A. Walczę z wardenami. 5! Kurna! Koks! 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 Totem! Totem! Pada! Pada totem! O, ja cię! One są nie do pokonania. Ała! Kurde. Ała. Koksy, koksy, koksy. Ja obok miecza biorę koksy, nie? No ja tam nawet wejść nie mogę, żeby... Ja je mogę tak. One mnie tylko będą tak. No ile tych word... O, zabiłem! Zabiłem jednego, to jest taka taktyka. Tylko muszę zjeść koksa. Ła. Dead! Kurde, czuję się, jakbym walczył na jakimś PvP, nie? Ała! No one są takie głośne. Dead! Dobra, 3 zostały, 3 zostały. O kurwa, koksik, koksik. Cały czas w tego. W serce, w serce, w serce. O kurde.
Dobra, jeszcze jeden dednie i ja tam mogę wlatywać do tej klateczki z wodą. Żeby też coś się działo. Dobra! Wlatuję z tym jednym do klateczki na... Dawaj na solo, typie! Dead! Dobra. Kurde. W Wigilię przyjdź do mnie. Cały dzień będę na serwie. Wtedy razem z Kamelem i ty wyślę cię na tą wyspę. O jacie. Widzowie! Udało się! Czy dowiedzieliśmy się, że w Wigilię mamy przyjść? Nie wiem, czy ja tą zbroję odkładam. Nie wiem, nawet wyrzucam. Mieczyk sobie zachowam. Z tego wszystkiego. Z tego wszystkiego mieczyk tylko sobie zachowam. Nie chce mi się zbroi brać. To jest nielegalne, ja w ogóle powinienem zniszczyć chyba tą skrzynię. Dobra. No i buty, dobra, buty też. Ło. Pyk. Kurde, gdzie tu jest wejście? Oh shit. Teraz jakimś cudem musimy się wydostać. A no tak, elektryk. Ała, ała, ała. Pyk!
Lecimy teraz w tamtą stronę. O! O! Czy w Wigilię spotkamy się z nulem? Ja ci widzowie. Ja. Ale to jest niebezpieczne takie latanie elytrą. Dobra. My blisko wioski już jesteśmy. Chyba. Nie wiem. Jak się zgubię, to przecież mam drugie konto, to mogę się zawsze do niego tepnąć. No. To nie jest spawn? Jeżeli to tu gdzieś jest spawn. No to gdzieś blisko chyba jest spawn. O. A! Kurde. No i chyba się zgubiliśmy. To dobra. Dobra, jesteśmy już. Jak widzicie, musiałem wymienić konto. Więc... No i widzowie, dowiedzieliśmy się o dziwnej rzeczy.
Czyli muszę zachować tą tabliczkę, bo tam mogę jeszcze pójść. A nie wiem, gdzie się spotkać. Nie powiedział mi nawet, gdzie, widzowie, mam się spotkać z nim. No nie wiem, może coś wymyślę. Widzowie, obserwujcie kanał, bo może się pojawić bardzo dużo. Więc widzimy się w kolejnym filmie. Nara!